Siema widzu, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pikety Gretchin, posiadając odpowiednią ilość wojska i posiadając odpowiednie umiejętności na naszej bohaterce. Zaczniemy sobie od piketu ósemki. Spójrzcie, mamy Gretchin, trzeci level. Co ważne, potrzebujemy 7 ataku, 7 musi być koniecznie i Expert Offense. Bardzo ważną zależnością jest to, żebyśmy mieli tych goblinów powyżej 9, około 90 minimum na piket ósemkę. Potrzebne są dwa Wolf Ridery na drugim i trzecim slocie. I możemy sobie ruszać. Nie mam nic założone. Bohater jest pusty, goły i wesoły. 90 zaledwie jest. Działa to nawet bodajże na liczbie 85 goblinów, ale nie biorę za to odpowiedzialności, jeżeli coś nie pójdzie. Na 90 jest to sprawdzone, na 88 też było bodajże sprawdzane, ale standardowy, taki mini roll bym powiedział, goblina mamy. 94 łącznie w armii, dwa pieski. Spójrzcie, PC nie daje rady tego zrobić. I jak się zachowają psy? Mamy dwa tryby rozegrania walki. Mam na myśli to, że psy mogą pójść w dwojaki sposób. Zobaczycie sobie to na przykładzie piketu ósemki, zobaczycie sobie to na przykładzie piketu dwunastki, czyli maxi. Patrzcie, pierwszy goblin ustawiony na slocie pierwszym atakuje w górnego od tyłu. To jest istotne. Goblin środkowy, czyli ruszając się jako czwarty, musi się ustawić w tym miejscu. Kolejny goblin, czyli z miejsca piątego, musi się ustawić w samym rogu. I ten goblin, ostatni, on musi się ustawić w miejscu tym. To jest bardzo istotne i konieczne. Zobaczcie, dochodzi do sytuacji, gdzie teoretycznie bijąc tego psa, bo my tego będziemy atakować, dochodzi do nas ten, ale on się nie skusi na goblina. Ten i ten nie dobiegają. Patrzcie, co się dzieje w takim wypadku i w takiej sytuacji. Atakujemy sobie z tego punktu i piesek cofnął tutaj. Ten pies pójdzie za tym goblinem. Patrzcie na to. Cofamy sobie go tutaj. I zobaczcie, do czego dochodzi. Ten pies nie dobiega do nas, ten pies do nas nie dobiega. My bijemy sobie tego. Nawet nie zbiliśmy go. Zobaczcie. Kolejny pies nawet morale dostał. Nie ma to żadnego znaczenia. My i tak daliśmy radę to zrobić. Bijemy sobie ósemkę. Waituję, żeby nie było. 27-2. Także Waleczka rozegrana. Ok, ja wam pokażę teraz na standardowym rolu, bo to jest standard, no to jest około 115 tych goblinów. Tak samo, bez niczego, 7 ataku, łowka. I jedziemy sobie. Tutaj PC już sam robi. Spójrzcie to. I idziemy tym samym schematem. Czyli tutaj, ty idziesz tutaj, ty idziesz tutaj. Dochodzi do analogicznej sytuacji, atakujemy 20. Ciebie ściągamy tutaj, ty idziesz tutaj, tutaj tak, tak. Bijemy drugiego. Spójrzcie na to, 20 goblinów, 2 wilki. Straty 99 goblinów nam zostaje i 8 cyklopów, także tak to wychodzi. Pokażę wam też, że zmiana może mieć duże znaczenie, ale to na innym przykładzie. Przechodzimy sobie do piketu 12. Jaka jest zależność? Tutaj ma jeden ataku, tutaj mamy Spirit of Oppression założony. Tu musimy mieć koniecznie minimum 115 goblinów w staku. I pojedynczo gobliny na czwartym, piątym, szóstym i siódmym slocie. Oczywiście dwa wilki są nam potrzebne. Nie jest to trudne do wbicia. Zobaczcie, że Gretchin ma dopiero trzeci level. 115 psów to jest roll średni, standardowy. Często możemy dostać duele goblina, więc nie jest to wcale nieosiągalne nawet w pierwszym dniu. Także patrzcie na to, atakujemy sobie. I tutaj dochodzi do trochę innej sytuacji. Psy trochę inaczej pójdą, ale gramy tak samo. Czyli atakujemy tego psa na początku. Poszło. Środkowy goblin idzie w tą stronę. Ten goblin idzie tutaj. Już psy poszły inaczej. Zauważcie. I tym idziemy tutaj. Dokładnie te same miejsca. Spójrzcie na to. I teraz zostają tu dwa gobliny. Ty do nas dobiegasz, ale się nie skusisz ponownie na goblina. Dochodzi do tej sytuacji. Zobaczcie, ja nawet go nie zbiłem. Przechodzimy sobie goblinem tutaj. Patrzcie, ten nie dobiega, ten nie dobiega. Tu wchodzimy. Zbite, ty dobiegasz. Przyjmujemy zaledwie 2-3 ciosy. Tutaj nie siadły za bardzo nawet damage za bardzo nam nie siadł. Także spójrzcie, 55 goblinów nam jeszcze zostaje w armii. 12 sztuk zrobione. A teraz zobaczycie sobie, co się stanie w momencie, gdy jednego goblina dosłownie zabraknie. Patrzcie, jest 114. Już jest zmiana. Patrzcie, już jest to nierobialne. Wchodzimy sobie tutaj, ok, tu wszystko ładnie zadziałało. Tutaj poszło. I spójrzcie teraz na ruch tego psa. On nie pójdzie w jedynkę, tylko on pójdzie w niego bezpośrednio. Patrzcie to. Widzicie, już to jest nierobialne. Praktycznie nie do wyjścia to jest.
Psy poszły inaczej. Nie da rady tego zrobić, choćbyśmy chcieli. Psy już idą w goblina, tak? I kolejną ważną rzeczą jest to, że mając piket 12, bardzo ważna jest rola drugiego psa. Zamienimy sobie psa, powiedzmy, na jednego orka. Przejdziemy sobie w piket. Dobra. Spójrzcie na to. Atakujemy sobie. Pies ustawił się w innym punkcie. Pies powinien stać na tej kratce i na tej kratce, tutaj w środku, a stoi teraz na tej i na tej, więc on przesunął się o jedno pole. I tutaj nam się to lekko posypie. Spójrzcie na to. Teraz dobiega do nas ten, ten i ten. Mamy aż trzech. Także ustawienie ma znaczenie i widzicie, one już poszły inaczej zupełnie. I tutaj już dalej rozgrywka nie ma sensu, dlatego ten pies na dwójce jest piekielnie istotny. Ten pies na dwójce no, robi ogromną różnicę. Sobie pójdę jeszcze po pieska na szybko. Po zamku. Powtórzymy sobie walkę. Hop. Zobaczcie. I pies był tutaj ustawiony wcześniej. Jeżeli mieliśmy orka, pies był ustawiony dalej. I atakujemy sobie dalej. Ustawiamy sobie standardowo. Są to bardzo ważne zależności, także spójrzcie sobie. No tutaj źle zaatakowałem, ok, powinienem tamtego zaatakować. Tutaj mój błąd. Powtórzę walkę, żeby tutaj nie było, że coś skopałem. Zobaczcie, jak ważne właśnie jest rozegranie po kolei tej rozgrywki. Zbijamy i tu atakujemy drugiego oczywiście. Spójrzcie. 55 jeszcze goblinów nam zostaje, a mamy Gretchin zaledwie trzeci level. Co istotne, jeżeli mamy statystyki jeszcze lepsze, tym lepiej dla nas. Tych goblinów zostanie więcej. Jednostki pójdą tak samo, ale wystarczy jeden ataku mniej. Wystarczy brak ekspertowki i to już nie działa. Musimy mieć koniecznie 115 goblinów w armii na pierwszym slocie i wtedy nam to ładnie działa. Także dziękuję pięknie.
Mam nadzieję, że docenicie to, bo testów troszkę było nad tym. I dajcie znać w komentarzu, co na ten temat uważacie. Uważam, że poradnik wyszedł dość spoko. Może to być bardzo fajną metą, bo wiele osób Gretchin boi się po prostu wchodzić w pikety, co jest normalne ze względu na równy speed z pieskami. A tutaj mamy udowodnione, że piket ósemka to jest odstrzała, a piket dwunastka nie potrzebuje jakichś kosmicznych zależności. Piket ósemką zrobiliśmy nawet z moralą u pieska, nie? Więc tutaj ważne jest to. Pokażę Wam jeszcze rozegranie. <clears throat> W sumie bez morali od pieska, czyli standardowy roll tutaj mam wrzucony 115 i to jest piket ósemka, tak? Spójrzcie, PC luźniutko robi i ustawiamy się standardowo. Hop, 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 hop. No i spójrzcie na to, nie? Bijemy sobie drugiego. 99 goblinów mi jeszcze zostało, nie? Czyli zostało Wam 99 goblinów. Dobieracie kolejne dwa psy i robicie kolejny piket, nie? Robicie kolejny piket ósemkę, nie? I zobaczcie, ja mam 2 plus 2 speeda, ale to mi jest w ogóle niepotrzebne do tego, żeby zneutralizować straty, tak? Także widzu kochany, łapka w górę, sub. Co, widzimy się na kolejnych poradnikach i widzimy się na streamach. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymajcie się. Siemaneczko.